Mamy nowe rzeczy, mamy uprawę warzyw i wydobycie węgla. Możemy stawiać szeregowe domki, co już mi pasuje bardzo do tamtejszego centrum. W tym brytyjskie, nie, to są tarasy średnie. Domy z tarasami, to nie są... Okej. I francuskie szeregowce. Z takich specjalnych budynków mamy brytyjską rezydencję prezesa. To myślałem, że możemy dać gdzieś przy farmie, jako takiego tego prezesa farm. A tu mamy dużo brytyjskich jakichś ciekawych asetów, nawet stację benzynową. Z rzeczy ważnych, no to na pewno jest klinika i odpady. I wydaje mi się, że tym powinniśmy się zająć e, jako pierwszą rzeczą. Więc chyba zrobimy sobie wysypisko śmieci. I będę, będę kontynuował rozwój strefy tutaj. Na razie nie musimy tego wysypiska robić tak dużego, no bo im większe będzie, tym więcej pewnie będziemy musieli za nie płacić. A to zawsze można zmienić później.